Witam w kolejnym filmie, w obiecanej dalszej realizacji projektu pytań, w zasadzie zadań autorstwa Anecznik. Zostałam zaproszona, przypomnę, przez Anię z kanału Parasola dziesięć, a dowiedziałam się o wszystkim, bo nie zdążyłam jeszcze dotrzeć do filmików od Agnieszki, czyli Panny z Gór. I ja już w zasadzie takie przymiarki, że tak powiem, zapowiedzi nagrywałam. Później jak byłam w zoo, to zrealizowałam takie, że tak powiem, luźne, luźne odpowiedzi. W tym momencie niestety nadal jestem nie do końca przygotowana, bo mogłam sobie tak naprawdę jednak spisać te pytania, skoro cały czas mam problem z drukarką, ale zobaczmy. Po, zobaczmy i będę polegać na mojej pamięci. Przyszykowałam sobie flakoniki, także tutaj będzie odcinek z flakonikami. Natomiast nie mam stuprocentowej pewności, że uda mi się to zrobić tak skrupulatnie, w takim sensie te zadania po kolei. Pamiętam, że pierwszy to było na zasadzie takie po prostu jesień. Zapach, gdzie po prostu czujemy jesień, jesień zamknięta w flakonie. Zdecydowanie wspominany już Hermit Coat, czy tam Hermit Coat z Chapel Chapel Factory to jest wybór idealny, dlatego że to jest zapach wszelkich niuansów jesieni. Jesieni w lesie, jesieni w parku, jesiennych liści, jesiennego klimatu, jesiennego dymu bez wędzonki, wszystkiego tak naprawdę. Ale nie wiem, gdzie w tym momencie mam ten flakon. Trochę szkoda, bo w okresie jesiennym byłoby go najlepiej używać. Być może jeszcze jest nierozpakowany. Natomiast inny zapach i ja go tutaj, nie wiem czy widać, Duet the Gate pokażę. Wskazałabym dlatego, że może teraz nie, ale kiedyś potrafił ukazać coś na zasadzie jesiennych liści z takim ciepłym, słodszym tłem, ale jednak wplecione jesienne liście. I wówczas miałam flakon, yy, się go pozbyłam i tak naprawdę w zasadzie już yy, pod koniec posiadania tego flakonu, a już po tej decyzji, potem żałowałam, bo tak naprawdę ten aspekt jesiennych liści zaczął się ukazywać i w końcu ten flakon znowu do mnie przybył, natomiast znowu jest ten sam problem, że po prostu, jakby to powiedzieć, jak tego zapachu nie mam, to brakuje mi tych jesiennych liści. Jak on już jest, to jakby te jesienne liście nie do końca grają i bardziej gra ta bardziej taka słodsza, ciepła, w stronę waniliowej aura, gdzie ja za wanilią nie przepadam i mało który zapach podoba mi się z taką aurą. Dzisiaj byliśmy na spacerze nad morzem i testowaliśmy wylosowane, w zasadzie powiedzmy wylosowane, wybrane zapachy z tego woreczka zapachów Maison Tait z tymi zapachami wokół kakao, wokół wanilii. I wiem, że będzie seria wokół kawy, a wiem o tym od y, Wicki Gosi, Mago Kur, że ma być ponoć w listopadzie Musan Bar. I w tej serii z kawą większe nadzieję pokładam, natomiast tutaj, jeżeli chodzi o wanilię, czekoladę, Mam w ogóle ulubieńców z takimi motywami, chociaż z wanilią jest raczej mi nie po drodze. Natomiast y, te, które zostały wylosowane, kolejne z tej marki testowane, to tak nie do końca. Y, wylosowane i tak, Darek testował to Vanille dwójkę, która się używa w stronę takiej rumowości, taki dosyć upojny klimat, ale i tak lepszym zapachem z rumem jest dla mnie Havan Vanille L'Artisan Unikat. Natomiast ja wylosowałam, czy coś Darek mi to wybrał z tych pozostałych, Sel Vanille. Dla mnie tak słodkawo, trochę, trochę jakoś tak przeładowanie, mdląco, generalnie no wszystko jakoś mi nie grało. Ta wanilia i ta słodycz i te komponenty pozostałe, cały ten efekt i jakaś taka gumowość, i mdląca nuta i w ogóle coś takiego jeszcze było w tym zapachu, ym, ta kwestia takiej wplecionej nadmorskości albo takiej tropikalności, to wszystko za dużo, źle, źle. Kolejny, zacznę teraz od dziesiątki, pamiętam. Dziesiątka to była nuty, bez których sobie nie wyobrażam jesieni. Wspominałam już o tym, że jest śliwka, cynamon, kardamon, śliwka na pewno i takie ponure, bordowo, nie wiem, burgundowo, bakłażanowe owoce typu granat, jakieś owoce leśne, wytrawna wiśnia i tak dalej. I gdybym wiedziała, gdzie te rzeczy są, to łatwiej by mi tutaj było wybrać flakon, tak jak samo właśnie z tym Ermit. Natomiast chcę się posiłkować flakonikami w tym obiecanym y, odcinku, więc po prostu jakby powybierałam takie, które chcę użyć w tym właśnie omówieniu jesiennym pod kątem tych zagadnień. Natomiast ym, to nie znaczy, że są wybory idealne, bo gdybym wiedziała, gdzie pewne flakoniki mam, to bym wybrała bardziej idealne, ale, ale wybrałam pasujące. Ym, więc z tymi nutami tak patrzę, kawa też. Kawę jesienią też lubię, albo późnym latem, albo letnie wieczory. Na przykład w zeszłe wakacje bardzo często dużą ilość zabrałam Akro Awake. Piękna kawa. Yy, Z kawą mam tak naprawdę takie odczucia różne. Część lubię, część nie lubię. Poszukuję perełek kawowych, natomiast dużo zapachów z kawą mnie z różnych powodów rozczarowuje. Natomiast dawna wersja Mancery Oud Café była dla mnie jakby przytłoczona agarem. Natomiast z czasem jakby w tych kwestiach, jeżeli chodzi o tą mancerę kawową, mocniej zaczęła grać kawa i albo tak mi się zmienił odbiór, albo jednak jakieś reformulacje zaszły. I tutaj właśnie tę mancerę, czy mancerę bym przedstawiła jako właśnie realizację jakiegoś motywu jesiennego. Dobrze, to mamy dwa. Yy, teraz tak, zapach, który idzie nie po kolei, wiem. Yy, na deszcz. Czyli ja bym tutaj poszła w taką stronę. Deszcz jako taki element iście jesienny, jeżeli chodzi o kwestie meteorologiczne. Natomiast mm, ja tutaj pokażę zapach. Jest to czwarty element Molfizara. I to jest zapach takiego drewna z wilgocią, szkockie klimaty i jakby ten zapach niesamowicie też może zyskać w wilgotnej aurze, także ja bym tutaj go wybrała pod takim kątem. Na jesienną handrę tam było coś takiego, więc ja czegoś takiego nie miewam. Natomiast tam wspominałam o Yellow Celebration, które już wszystkim wspominałam, niestety stłukłam. Innym takim mocnym poprawiaczem generalnie humoru jest ten zapach Sine Die z Mazzone. To jest dawna wersja i ten zapach to jest po prostu fenomenalne połączenie wielu owoców. To jest taki wieloowocowy zapach, bardzo realny, bardzo naturalny, bez takiej nuty problematycznej, jak jest Byredo Pulp, czyli takiej trochę fermentującej. Mm, dużo lepsze mam parametry niż na przykład Phaedon Antigua. I jednak bardziej mi chyba pasuje niż Humboldt z Fueguia. Tak się zastanawiam, czy, czy coś bym jeszcze tak bardziej wskazała z takich ideałów tropikalnych, owocowych. I ten zapach nie ma w sobie żadnej takiej niepasującej mi pod kątem tropikalności. Nie ma nic z kokosowości, z brzoskwini, z takich rzeczy, także ananasa. To jest zupełnie inne połączenie, to jest jakby Byredo Pulp bez tej problematycznej nuty, czyli cztery rzeczy zostały poruszone. Było zapachy na jesienny spacer, więc jesień, złota jesień, takie zapachy, które po prostu tak pięknie jesienią będą wybrzmiewać. Zdecydowanie ten ekstrakt Mendittorosa, który się zaopatrzyłam jesienią, to jest Rituale. Zapach jest przebogaty, ekskluzywny, elegancki, wręcz biżuteryjny, takie płynne złoto w takim iście ciepłym, orientalno-jesiennym klimacie. Dla miłośników La Prairie Gold, zarówno w wersji podstawowej, jak i też wersji sheer. Teraz idziemy dalej. Taki, tam było taki coś takiego, zapach do sweterka, taki właśnie miękki, przytulny, cielesny, ten piękny, szlachetny gourmand. To jest Madeleine Masque Milano i to jest taki zapach, który ma taką cielesność i miękkość, i ciepło, i słodycz, i takie właśnie prze-, skontrastowanie, przemienienie się tego zapachu, taką też aurę troszeczkę z dodatkiem gorzkiego, z gorzko-migdałowej nuty. A w ogóle jeszcze na jesienny spacer, tak zupełnie inaczej, tam był z kolei ciepły, Mendittorosa Rituale, ten piękny, klimatyczny, emocjonalny unikat Donna Karan Gold. I to jest bardziej taki dystans, głębia, chłód, ale po prostu na takie bardziej emocjonalne, kontemplacyjne jesienne spacery pięknie. Czyli ja mam chyba, y, było tak, nuty, y, jesień w flakonie, ta, ta kwestia handry, spaceru, deszczu, sweterka, sześć, czyli jeszcze muszę myśleć cztery. Wiem, że to była kwestia nawias, to mam największy problem cały czas tak naprawdę, na razie ją zostawię, czyli trzy. I tak patrzę, co tu jeszcze. Flakony generalnie wszystkie pokazałam, które tu zabrałam. Jakie tam jeszcze były kwestie? Chyba muszę spauzować. Tam jeszcze była kwestia, przypomniało mi się, jesienny gourmand, Ym, I też kwestia ym, na Halloween, więc tak, Halloween, dynia, nie dynia, tego typu klimaty. Zdecydowanie Tilda wspomniana, ale w takich różnych klimatach jest też mniej znany Givenchy, yy, butikowe i Immortelle Tribal. I ten zapach też ma w sobie takie ciepło, też ma taki klimat jesienno, yy, taki dyniowo-imbirowy. Podobieństwo jest bardzo duże, także myślę, że tutaj spokojnie można by też było spasować. Przecież klimaty świąt też no halloweenowe, takie halloweenowe w takim sensie świątecznym, yy, świeczkowe, to oczywiście Panettone yy, Milano Fragranze. Jesienny gourmand. Myślę, że tak z takich mniej znanych bym pokazała ten zapach i to jest Undergreen Gold. I to jest zapach, gdzie można czuć taką ym, korzenność jesienną, kardamon i też pociągnę tu takie Pepsi, Coca-Coli, także bardzo ciekawe jest to przełamane. I to jest taki zapach, po którym będę sięgała jesienią. I jeszcze w ogóle jest taki flakonik, który tutaj nie użyłam. To ten fenomenalny zapach Durgi. Notorious Oud. I teraz tak, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Użyłam dziesięciu, także teraz jeszcze tylko kwestia tego, gdzie by go tutaj ulokować, pod którym podpunktem. Więc ten zapach ja odkryłam latem. Pięknie współgrał z letnimi wieczorami nad morzem. Ma w sobie ciepło, ma w sobie po prostu tak cudowną, egzotyczno-drzewną nutę. To wszystko jest tak bogate, silne, parametrowe i tam jest taki motyw trochę, powiedzmy, piekarni nocą. I to jest taki motyw, który chyba pierwszy raz poczułam właśnie w Notorious od owego lata zeszłego. To był zresztą też zapach, który towarzyszył mi chyba mojej jedynej nocy na plaży, którą postanowiliśmy spędzić, ale i tak skończyło się tak, że po prostu, że wiedzieliśmy, że nie wstaniemy rano na wschód, więc po prostu spaliśmy na plaży, ale aż do po prostu, jak to się mówi, chyba yy, zorzy i tego wschodu i potem od razu już do <laughs> pokoju spać, odsypiać, bo uważaliśmy, że to będzie jedyna szansa, żeby w ogóle jakby być w, o tej odpowiedniej porze yy, po prostu na plaży. Yy, I ten zapach silnie zapachowo tą aurą mi towarzyszył wówczas. Ale to też byłby świetny zapach na letnie wieczorne, ale i też jesienne, dzienne i jesienne wieczorne spacery na jesienną aurę, a przez ten motyw powiedzmy takiej wplecionej trochę jakby egzotyki i piekarni nocą, rzekłabym, że nawet taki by mógł być jesienny gourmand, chociaż pewnie więcej jesiennych takich tego typu rzeczy yy, w stronę gourmand by można było wskazać, bardziej jesiennych. Natomiast to jest niewątpliwie niezwykle intrygujący zapach. Ja jestem tym zapachem zachwycona i myślę, że często będę po ten zapach sięgała w najbliższym czasie. Teraz tak, wydaje mi się, że brakuje mi jednego punktu. Tylko teraz jakiego nie wiem, więc może już się po prostu umówmy w ten sposób, że ja potem sprawdzę i w opisie bądź w komentarzu um, powiem. I <laughs> może zrobię tak, że jak jakiś flakonik do tego dopasuje, to może go dam po prostu w miniaturkę.
Nie wiem, kogo ja mogę wytypować do realizacji tych zadań Anecznik, dlatego że nie wiem, kto już tak naprawdę realizował. W każdym razie yy, może ktoś z widzów będzie chciał zrealizować w formie pisemnej. Yy, ja przypomnę, że na moim kanale jest też mój projekt pytań jesiennych, taki z wcześniej, z wcześniej kiedyś. Jest oczywiście seria Jesienne Emocje Perfumowe, a projekt jesiennych pytań był chyba w zeszłym roku. Być może nagram uaktualnienie albo coś nowego w tej kwestii, natomiast ogólnie i tak po prostu jest seria, playlista odnośnie jesiennych klimatów. Może trochę e, zrobię uaktualnienie, jeżeli chodzi o jesienne motywy. Już trochę było pod kątem dymu, było też e, pod kątem kilka wybrane przez Agnieszkę było cynamon. No, no było kilka, obiecałam skórę, więc to powinno pójść w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o te jesienne. Obiecałam też pożyczki a propos takich może nie jesiennych, ale owoce w lesie jako jesienny motyw też uaktualnienie i taka bardziej może realizacja, nie tyle uaktualnienie, co realizacja. Natomiast yy, część motywów będzie właśnie jesiennych uaktualnienie, część już była, część obiecałam, część będzie, część jakby uaktualnienie, a część po prostu zrealizowanie, bo wydaje mi się, że o typowo o kardamonie nie było na przykład, o cynamonie było. Ym, no jeszcze pomyślę, co jeszcze z takich może mniej typowych motywów jesiennych bym tutaj wskazała, może jakieś takie nostalgiczne. I resztę obiecałam też kwestię róży, takich jej ujęć właśnie nostalgicznych, emocjonalnych, właśnie pasujących na aurę jesienną, ale przypomnę, że odnośnie róży to jest seria, playlista perfumowe imię róży, także tam też to będzie podpięte. Jest też seria Flower Power, także a propos jesieni to te jesienne emocje perfumowe, też jest seria playlista motywy perfumowe, tam też można przejrzeć, które są faktycznie tak pod kątem jesieni. W ramach tej jesieni był na pewno dym i coś jeszcze było. Paczule w końcu muszę porealizować, obiecałam, także tych motywów, tych motywów jest dużo, ten tytoń i różne jego odsłony, to są takie niekończące się tak naprawdę ilości tych motywów, bo naprawdę są takie mocno standardowe motywy, a są też takie troszeczkę mniej standardowe. Pięknym motywem jest oczywiście kwestia drewna, lasu yy, i to też w zasadzie już było realizowane. Przypominam, jest też seria playlista Las w perfumach, czy perfumowy las, nie pamiętam. Także to chyba tyle. Mam nadzieję, że ktoś... O, może ja wytypuję. Jednak wytypuję <laughs> mocniej aktywnych widzów, na przykład Marlenę, dwie Agnieszki, czyli Pannę z góry Agnieszkę X T, Mago Kur, nie wiem, czy perfumowy Orient Express realizowała, jeżeli nie, to też, czyli Monikę.
Widzę, że nikogo nie pominęłam. Mm, ciągle mi się myli, niestety. Chyba Aneta właściwie, tak, Aneta. Podpowiem Aneta, która lubi Kasbah Spigę, która lubi Fathom Beauforta, yy, która lubi Marquis Etat Libre d'Orange, która nie przepada za Black My Kerosene, także nie pamiętam pełnego, pełny, jaki, jakąś pełny nick, ale mam nadzieję, że nie, nie pokręciłam w końcu. Aneta. A jak ktoś dotrwał aż tak długo, to zróbmy perfumowe, kto pierwszy, ten lepszy. Może ktoś dotrwał. Jakieś jesienne zagadnienie na filmik, powiedzmy w przeciągu, w przeciągu tygodnia powinnam zdołać zrealizować. Boże, jak mi się to ułożyło. Jakaś nowa kwestia pod kątem jesienia, bo aktualnie jakiś wcześniej zrealizowanej, to też żeby zobaczyć, czy to już było na przykład i czy właśnie zrobić jakieś takie bardziej uaktualnienie, czy coś w ogóle zupełnie nowego, czego jeszcze nie było. A z mainstreamu to jest według mnie piękny zapach na jesień. Cartier Panthère, wersja aktualna.